Wydaliśmy dokładnie sto pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, żebyś mógł wyglądać dobrze. Spośród tysięcy ubrań wybraliśmy dwieście, które przeszły rygorystyczne testy na uniwersalność. Każde z nich może być noszone na minimum dziesięć sposobów, niezależnie od okazji. Tutaj nie musisz stać przed szafą i zastanawiać się, co założyć, bo twoja szafa została uporządkowana za ciebie. Męska szafa na cztery pory roku. Koniec z nietrafionymi zakupami, koniec z godzinami spędzonymi na zakupach, koniec z rzeczami, na które wydałeś kupę pieniędzy, a tylko leżą na dnie szafy. Smutno. W zamian proste, męskie rozwiązanie. Otwierasz i od razu wiesz, co założysz. dwieście starannie dobranych ubrań, dwieście zestawów na każdą porę roku, ogrom inspiracji, porad i sposobów na wyglądanie jeszcze lepiej.
Ale bym sobie poczytał taką męską szafę na cztery pory roku. Być może i w twojej głowie przez ostatnie trzy lata właśnie pojawiały się te słowa. I jak już wiesz z tej reklamy, którą obejrzałeś przed moim gadaniem luźnym jeszcze o tej książce, właśnie trwa preorder i będziemy bardzo, bardzo, bardzo ogromnie wdzięczni, jeśli zdecydujesz się nas wesprzeć. Cel jest całkiem spory, czterdzieści pięć tysięcy, ale wierzymy, że wszystkie te osoby, które przez te trzy lata maltretowały nas o to, żeby ta książka wróciła w odświeżonej formie, staną na wysokości zadania i szybko ten próg właśnie finansowania osiągniemy. Forma będzie odświeżona, będzie inna okładka, będzie inna identyfikacja wizualna artykułów wstępnych, będą nowe artykuły wstępne. Między innymi jeden taki ciekawy właśnie ogólny o tym, co jest ważne w życiu współczesnego mężczyzny i strasznie się jaramy, że właśnie Cyprian, który jest współautorem tego artykułu, wsparł nas w tym, w tym dziele. Środek będzie ten sam, ponieważ te rozwiązania, które zaproponowaliśmy, bardzo dobrze bronią się, mimo tego, że upłynęły trzy lata od premiery tej właśnie książki. Wszystkie osoby, które zdecydują się złożyć zamówienie do dwudziestego piątego września, mogą liczyć na autograf, który złożymy tutaj na stronie tytułowej, a także wspomnienie na specjalnej stronie dla wspierających, gdzie wypiszemy wszystkie te osoby, które do dwudziestego piątego września zdecydują się nas wesprzeć w kolejności wspierania, więc ta kolejność też ma zdecydowanie znaczenie. Preorder trwa do dziewiątego października, wtedy także obowiązuje obniżona cena stu osiemdziesięciu dziewięciu złotych, więc serdecznie zachęcamy do tego, żeby się tym tematem zainteresować, bo kto wie, jak już wspominaliśmy w reklamie, na kolejną szansę na zdobycie tej książki w papierze może będzie trzeba czekać więcej niż trzy lata. Więc zapraszamy na sznyt kropka com kropka pl ukośnik cztery pory roku, żebyś mógł sprawić sobie swój egzemplarz już dziś. Zapraszam. Dzięki serdeczne za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.